Słuchaj, Trego Maja bramę otwiera dla TDW świata, wyobraźni jego brata. Odchodzi i wraca, wykonana LS Gracja, OSTR stacja, bez puckiej reprezentacja. Stestowana racja, tak jak syta kolacja. Bez wątpliwości, bez nieproszonych gości. Właśnie tak, nie czaję się z myślą. Czystą, nieczystą jadę, jak Afganistan. Popatrz z bliska, na świat też jest blizna. Istnieje krzywizna, w człowieku trucizna. Nie wyzna sam tego, bojąc się podświadomie, że utonie albo wcześniej klamę wyceluje w stronie. Na myśl o drugiej stronie, lekko drżą dłonie. Tylko spokojnie odrzuć myśli o wojnie. Na już jednej z wojen, czy tym rapem cię koję? A może zbroję? Prowokuję, tracisz orient. Nie trać go tylko, tu zwiedzać trzeba nie spać. Dawać rady, nie spieprzać, nie zatrzymywać się, ulepszać. Jak stuka to ty, to jak chce instynkt. Pamiętasz jak młodość, dojrzałość, starość, cmentarz oparte na prawdzie, istnienia nie w krętach.
Oparte na prawdzie istnienia nie w skrętach. Oparte na prawdzie istnienia nie w skrętach.
Powiedz, co w życie wnosisz, a co z niego wynosisz. Wiesz ku czemu się pocisz, czy masz tylko nadzieję? Dobrze wiesz, co robisz, czy nie wiesz, co się dzieje? Obudź się, odwróć, trzymaj orient i z nim powrót. Z prewencji, która wkręca, chce zagłuszyć bicie serca. Tak jak strach to morderca, tak spokój to mędrca. Tak miłość moja tutaj, a tam nienawiść skręca. Teraz gibona zakręcam, jak najlepiej czas spędzam. Z dziewczyną, którą kocham, muzyką, którą kocham, w moim domu, który kocham, a nie z tym, co nie ma brocha. Takie moje życie, a bycie na szczycie zależne od was samych i to dla samych siebie, a nie dla kogoś. Teraz swoje rytmy podgłoś. Pokaż sam se, a nie pokazuj mi. Wierzę w ciebie, a że policzone są dni. Nie znaczy to nic, znów zasypiam, by śnić. Śnij ze mną, graj w to ze mną. Nie gram w ciemno, światło Boże jest nade mną. Walcz i walcz, szalej, nie nadaremno. Miej czas sportów i na wszystko bądź gotów. Korzystaj z lotów, nawet gdy nimi są dragi. Nie jesteś nagi, sam siebie nie zabij, bo krótka jest droga od życia do śmierci. Ja czekam za mostem, ziomuś, arrivederci.
Różnie z tym bywa, ja zbyt często się gubię. Zbyt często przyjaciół grono to już nie ci sami ludzie. Dlaczego nie wiem, chciałbym stąd uciec. Chciałbym nawet teraz, bo świat, w którym żyję, już umiera albo umarł, a ja jestem ślepy, nic nie widzę. Jestem, jestem, zawsze będę to odpukać. Jeśli chcesz do mnie wejść, to zapukaj. Jeśli chcesz co zjeść, trafiłeś to właśnie tutaj. Trafiłeś do brata, który zawsze ci pomoże i wysłucha. Prosi może, mogę więc posłuchaj. Piszę teraz wrotę, by coś dała ci do ucha. To do ciebie skumaj, teraz ja zapukam. Złap za klamkę, otwórz drzwi, czy zaufasz mi? Pomyśl, zanim razy trzy stracisz. Pomyśl, przecież nic w tym nie płacisz. Nie chodzi tu o hajs i nie chodzi tu o many. Wiesz o CB, o stosunek między nami. Więc wiedz, że jestem po to, by ci pomóc. Cześć ziomuś, jeśli będzie trzeba, dam ci numer telefonu. Dzwoń, wtedy gdy będę potrzebny, podam dłoń.
Podam ci też to, na czym tak w życiu zależy. Zaufanie to od lat mi w sercu leży. Damy, jeśli będziesz wierzył w siebie, we mnie, tak jak Boga, żeby nadaremno nigdy nie były me słowa, które dają do myślenia. Sam zobacz, ile się zmienia w dzisiejszych czasach. Tu w blokach ludzie, których kocha, zbyt często dają po nosach. Popełniają tak proste błędy, a szkoda. Smak siery zgubił większość, my możemy ich nie spotkać. Jedyna po nich pamiątka to w albumie zdjęcie, które zrobił chłopak, bo naiwnie wierzył w szczęście. A dziś zamknął album, bo nie wiedział, że tak będzie. Boli go serce, myśli częściej, co się stało z braćmi, których nie zobaczy więcej. Każdy za coś traci i co zostawia w lesie. Każdy za coś płaci, oni zapłacili więcej. Szkoda, bo to podwórko i miejsce, w którym dziś jestem. Co mnie jeszcze w nim zaskoczy, sam nie wiem. Nie chcę nikomu patrzeć w oczy, bo nikt nie mówi dzisiaj szczerze. W sumie nie powiem, bo też są tacy ludzie. Jeszcze człowiek, który za mną pójdzie, poda swoje ręce. W sumie nie powiem, bo też są tacy ludzie. Jeszcze człowiek, który za mną pójdzie, poda swoje ręce.